Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Ania Sokalska. Dzisiaj będzie krótko i będzie coś o takim zwykłym fotomontażu, czyli będzie wektorowa biedronka zrobiona w Illustratorze i połączenie ją z zdjęciem. Będę chciała ją gdzieś tutaj może umieścić, troszkę może ją pomniejszę. Użyjemy sobie trochę funkcji z filtrów i tam coś jeszcze. Generalnie będzie szybko i jakiś tam efekt do osiągnięcia. Przede wszystkim, żeby użyć filtrów, to ja sobie tą warstwę zrasteryzuję. Tylko najpierw sobie ją tutaj powielę i teraz sobie ją zrasteryzuję. I teraz pójdziemy do filtrów. Weźmiemy sobie te filtry najnowsze, które są, czyli te Neural Filters. Potem zrobimy Harmonization, trzeba to włączyć i wybrać zdjęcie, do którego ta biedronka ma być dopasowana kolorystycznie. Ja bym chciała, żeby była do tła. Trzeba chwilę poczekać, aż on tutaj to Photoshop wprowadzi. Zmieniłem trochę na <clears throat> fiolet, a niebieski. No tak średnio to wygląda, mówiąc szczerze. Więc tak, można zmniejszyć trochę siłę tego przede wszystkim. Można trochę rozjaśnić tutaj na tym etapie. Można jeszcze coś zrobić. Tutaj jest ta saturacja taka, generalnie to wyszło tak sobie, <laughs> że tak powiem. Nie za bardzo mi się to podoba, ale ona jest tak średnia, taka mocno średnia. Ale dobra, tutaj tak zostało to dopasowane, ponieważ ja ją postawiłam na kwiatku. Spróbujmy zmienić jej położenie i postawimy ją na inny kawałek zdjęcia. I zobaczymy teraz, czy ona się zmieni, czy będzie taka kiepska, jak była tam. W sensie kolorystycznym oczywiście. Dobieramy tło, a chwilę trzeba poczekać i zaraz zobaczymy, jak nam tutaj Photoshop dobierze. Teraz ją bardzo ściemnił, ponieważ no niestety tutaj mamy takie tło, więc no można trochę rozjaśnić. Zobaczymy jak to będzie wyglądało. W ogóle jakoś kiepsko, szczerze mówiąc. Więc kiepsko to jest i kiepsko to wygląda. Można by było jeszcze spróbować na tym, na przykład. I zobaczymy, jak będzie teraz wyglądać. Czyli generalnie to jest dopasowanie do tła w okolicy, a nie do całego zdjęcia. Z tego, co widać, jak sobie program z tym radzi. Tutaj też jest takie dosyć ciemne, co mi się nie podoba. Więc robimy teraz taką wersję, że jednak najpierw może powiększmy i zobaczmy tutaj, jak to będzie tutaj wyglądało. Ok, i spróbujemy sobie zrobić tak, jakby ona była duża i ogólnie na całym zdjęciu. Zobaczymy teraz, jak sobie Photoshop poradzi z dopasowaniem kolorystyki. Może będzie lepiej. Zobaczmy. Tutaj chwilę trzeba poczekać na efekty.
No też jest taki trochę jakoś dziwnie zrobiło się niebiesko, magentową jakoś, nie wiem, no możemy sobie tutaj spróbować tutaj podkorygować jakąś kolorystykę. Być może osiągniemy jakiś lepszy rezultat. Czy chcemy mieć niebieski? Może pójdziemy bardziej w żółty. Brightness. Trochę jaśniej. Idealnie generalnie nie jest. Można też zmniejszyć troszkę siłę tego, natomiast chyba lepiej niż to, co było wcześniej. Ok. I tak będziemy dalej ją trochę obrabiać. Zostawmy tak, jak jest. Zmniejszymy ją teraz do takiej wersji mniejszej. Jaka jest różnica wersji pierwotnej i tego, co jest dopasowane, to od razu widać. Zmniejszymy ją tutaj, gdzie ma ona właściwie stać, więc tutaj ją postawimy. Myślę, że brakuje jej trochę cienia, więc możemy po prostu użyć tej zwykłej funkcji tutaj, która jest, żeby był cień. Drugą funkcję, którą możemy użyć, ewentualnie można sprawdzić, tak? To można zrobić cień wewnętrzny, tylko trzeba by było go trochę tutaj rozmyć, bo on w tej wersji to raczej jest słaby. O, no. Globalne światło, tutaj to akurat nie. Tu możemy sobie tutaj dopasować ewentualnie, żeby jakiś cień był, tak? Czyli zakładamy, że ona, powiedzmy sobie, ok, że ona na przykład będzie miała cień z tej strony, tak? Tylko on jest trochę taki mały, ten cień. Natomiast można też zrobić to w ten sposób, że powielimy sobie tą warstwę, zrobimy sobie cień, nie drop, a zrobimy sobie wewnętrzny. Zrobimy sobie, żeby on był trochę taki większy, żeby był bardziej rozmyty. Ok. Zaznaczamy sobie tutaj funkcję, <clears throat> przepraszam, funkcję tutaj taką jest trzecia, czwarta od góry. To jest Layer Mask Hides Effects i to trzeba sobie zaznaczyć. Dodamy sobie tak, żeby zrobić fill na 0, żeby chodzi o to, żeby tej biedronki nie było widać, tylko sam efekt. I dodamy maskę. <clears throat> Przepraszam. I teraz wybieramy pędzel, wybieramy kolor czarny, czyli X-em możemy się przełączyć, jeżeli tutaj mamy na biało. I teraz będziemy sobie na przykład tą stronę malować miękkim pędzlem, żeby na przykład ten cień z tej strony trochę ukryć, tak? Bo tutaj jak widać, tak to jest właśnie zrobione. Możemy zrobić trochę większy. W ten sposób uzyskujemy tylko część z cieniem. I tu możemy sobie tak dopasować. No zakładam, że tutaj powiedzmy będzie ten cień, tak? No można trochę go przesunąć ewentualnie bardziej na prawo.
To jest wtedy kwestia tutaj tego ustawienia, żeby tutaj się wcelować w to, jak to chcemy, żeby to było. Tak? Natomiast widać tutaj, że on się rusza. Natomiast niekoniecznie chciałabym, żeby on oczy mi zasłaniał, więc na pewno będziemy musieli sobie go przybliżyć. Znaczy biedronkę niego. I troszkę sobie rozjaśnić na przykład, tylko trzeba wejść na maskę, oczy. Ja nie chcę, żeby oczy były w taki sposób zrobione, że one są ciemniejsze przez cień, chyba że troszeczkę, ale to nie za bardzo mi się tak podoba, więc można trochę tak, o, tylko że on tutaj nie reaguje, musimy może trochę więcej, o, dobra. Więc mamy mniej więcej biedronkę, biedronka dopasowana do zdjęcia w tle, użyliśmy parę funkcji. Jest to taki szybki jakby fotomontaż, trzeba też uważać, bo to jest tylko taki sygnał na to, że w zależności od tego, gdzie ustawisz ten obiekt, który chcesz, aby był dopasowany do tła, to zwróć uwagę, że program dopasowuje go do najbliższego otaczającego tła, a nie to koniecznie do całego zdjęcia, tak jak to było widać. Więc jeżeli chcesz, żeby to było na kwiatku, no to on zupełnie zmienił te kolory. Ewentualnie można zmniejszyć moc tego lub po prostu zmniejszyć krycie i żeby prześwitała oryginalna po prostu biedronka w tym zdjęciu. Natomiast tak zrobiliśmy, że mamy tak zrobioną biedronkę, czyli tutaj mamy podgląd samego cienia, ponieważ mamy wypełnienie na zero i widać tylko efekty, a tutaj mamy tą naszą biedronkę. Także tyle by było w temacie. Taki szybki, krótki filmik, jak można wpasować na przykład coś wektorowego w zdjęcie, żeby w miarę się komponowało, żeby w miarę pasowało i żeby było ok. Dzięki, że oglądałeś, oglądałaś. Do usłyszenia. Pa, pa.